Witam Was, kochani, w drugim filmie. Teraz opowiem Wam o ulubieńcach ostatnich miesięcy, więc podsumuję te ostatnie miesiące, jeśli chodzi o kosmetyki. Rozpocznę również od pielęgnacji i rozpocznę od mojego ulubieńca, którego używam już entą butelkę, a jest swoją drogą bardzo wydajny, a mianowicie mówię tutaj o żelu pod prysznic z Palmolive, ta wersja siedemset pięćdziesiąt mililitrów z pompką, bardzo, bardzo duży plus, je można dostać nawet na promocji, chyba nawet tą sztukę kupiłam za jedenaście złotych, wystarcza, myślę, że dwa miesiące spokojnie mi wystarcza, bo ja go tylko używam właśnie u nas i zdecydowałam się tutaj na, um, co to jest za migdał i mleczko nawilżające, taki zapach, bardzo taki delikatny, super się pieni. E, uwielbiam, uwielbiam właśnie te żele z Palmolive i od jakiegoś czasu jestem im bardzo wierna. E, dalej, jeśli chodzi o może demakijaż, powróciłam e, ponownie do Bielendy Awokado Oczy Wrażliwe, płyn dwufazowy, e, bardzo, bardzo fajny, fajnie radzi sobie z każdym makijażem, nawet takim ciemnym. Pozostawia taką delikatną warstewkę, ale ja po każdym zmyciu oczu przemywam jeszcze twarz wodą, więc po tym zabiegu tej warstewki już nie ma. Super, bardzo fajny produkt i wiele z Was, z tego co się orientuję, również go lubi. Teraz będą włosy. Ostatnio właśnie nabyłam sobie szampon z Head and Shoulders, kurczę, jak się to <laughs> wymawia, wiecie o co mi chodzi, czterysta mililitrów i skusiłam się właśnie, tak mój wzrok skupił się na tej nazwie tutaj, przeciw wypadaniu włosów dla kobiet, a tu na dole jest napisane dzięki ograniczeniu ich łamliwości. Więc tutaj weryfikuję to, czy właśnie zmniejszyła się ich łamliwość po zastosowaniu tego szamponu. Bardzo gęsty, treściwy szampon, fajnie oczyszcza włosy, delikatnie pachnie i cóż tu więcej chcieć, na plus. Jeśli chodzi o końcówki, skończył mi się mój Biowax do końcówek, muszę sobie zrobić właśnie zapas, kiedy będę w Superfarmie. Ale kiedyś, kiedyś tam, kiedyś tam wygrałam konkurs bodajże Hanson Men i taki na zdjęcie z fryzurą i dostałam właśnie w ramach nagrody taki zestaw kosmetyków do włosów.
właśnie z takiej serii. Mam jeszcze właśnie odżywkę i szampon, a to dokładnie jest olejek słonecznikowy, kuracja odbudowy włosów zniszczonych i właśnie ten olejek nakładam sobie na końcówki, od połowy włosów na końcówki i bardzo, bardzo fajnie się sprawdza, jest taki lekki, nie obciąża włosów i nie jestem w stanie Wam teraz powiedzieć, czy jest to seria jakaś profesjonalna, dostępna tylko w salonie, czy można ją gdzieś nabyć stacjonarnie, ale naprawdę bardzo fajny produkt, sto mililitrów i na pewno na bardzo, bardzo długo mi wystarczy. I takim ostatnim ulubieńcem na doczepkę jest maszynka do golenia z serii Gillette Blue trzy. Tutaj mam właśnie zapas ostrzy do niej. Zdecydowałam się właśnie na taką maszynkę z wyciąganymi ostrzami, bo stwierdziłam, że jest to bardziej ekonomiczne. Maszynka jest dla mężczyzn, czyli musi sobie poradzić z takim bardzo twardym zarostem. Ja takiego twardego zarostu nie posiadam, więc radzi sobie doskonale. Cena maszynki około dwudziestu złotych, nożyki trzy kosztują też około dwudziestu złotych, ale wystarcza na bardzo długo, więc serdecznie, serdecznie polecam. I teraz szybciutko przejdę do kolorówki. Na początek puder, nie wiem, czy już go Wam pokazywałam w ulubieńcach, ale jeszcze właśnie tutaj używam mojego Tuskin Matte z Bell numer zero czterdzieści jeden transparentny. Bardzo fajny puder, delikatny, taki jasny, już widzicie, jest na wykończeniu. Fajnie utrzymuje buzię w macie, ma lustereczko, więc kiedy skończę puder, będzie to moja taka puderniczka do torebki. Dalej, jeśli chodzi o podkład, zakochałam się, muszę Wam powiedzieć, że zakochałam się w podkładzie z Rimmel Wake Me Up. Kupiłam go sobie kiedyś na takiej fajnej promocji. Ja mam w numerze nie jest, aha, dwieście Soft Beige i jest praktycznie identyczny, jeśli chodzi o koloryt mojej cery. Delikatny, na zbliżające się upały będzie super. I oczywiście moim ulubieńcem jest korektor również z tej samej serii pod oczy, ale to już chyba w każdym filmiku Wam o nim mówiłam. Dalej nadal używam i bardzo lubię mój <clears throat> kłaczek, przepraszam. Bardzo lubię ten Bronzer z M A C w kolorze Harmony. Delikatny, ostatnio nawet go używam właśnie do zaznaczania, załamania powieki i super się właśnie sprawdza pod tym względem. Konturuję nim sobie właśnie twarz, jest bardzo taki subtelny, delikatny, serdecznie polecam. Dalej, jeśli chodzi o oczy, i właśnie ten bronzer łączę z pigmentem z Kobo w, w numerze pięćset cztery Mint Cream. Tutaj nie chcę Wam rozsypać, ale jest to taki właśnie delikatny pyłek z taką poświatą zieloną. Po prostu super, super odświeża spojrzenie i ostatnio właśnie używam go namiętnie w każdym makijażu. Kupiłam go sobie właśnie w naturze na promocji za, już nie powiem, za chyba za sześć złotych. I właśnie ostatnio już kilka dni noszę ten sam makijaż, ten pigment na całą powiekę, w załamanie nakładam sobie właśnie ten bronzer z M A C i zaznaczam sobie właśnie linię rzęs tą kredeczką z Manhattanu zieloną, którą Wam pokazywałam ostatnio w haulu. Super, super połączenie, wszystko się świetnie komponuje, trzyma się świetnie. W wolnej chwili może nagram Wam właśnie tutorial z makijażem, który mi się osobiście bardzo podoba. I jeszcze tutaj właśnie do wykonania tego makijażu używam praktycznie dwóch pędzli, <clears throat> mianowicie z Number siedem taki do blendowania z takim dłuższym włosiem. On jest tutaj brudny, bo go używałam właśnie do makijażu. On ma właśnie takie dłuższe włosie. Nie ma tutaj tych włosków bardzo dużo, ale świetnie właśnie wchodzi tutaj w zagłębienie powieki i rozciera i rozprowadza cień w zagłębieniu i super się właśnie do tego sprawdza. Tutaj pokażę Wam właśnie moją łopatę do nakładania cienia na powiekę ruchomą i jest to taki pędzelek języczkowy, taki większy z zestawu mojego pierwszego pędzli, więc bardzo, bardzo długo go mam, co najmniej trzy lata i się nieźle trzyma i bardzo dobrze. Zawieruszył mi się tu jeszcze pędzel do pudru z EcoTools. Bardzo, bardzo miękki pędzel. Takim szybkim ruchem można sobie właśnie omieść twarz i na przykład nie kuje w oczy, jak to pędzle zazwyczaj do pudru mają W zwyczaju, zwyczaj zazwyczaj. Bardzo, bardzo fajny pędzel, kosztuje w Rossmannie około dwudziestu złotych i będzie na pewno Wam bardzo długo służył. Tutaj dalej moim takim naprawdę super, super ulubieńcem, faworytem jest kredka do brwi. Tak jak wcześniej używałam tylko cieni do brwi, tak teraz przerzuciłam się właśnie na kredkę do brwi i mam właśnie tutaj kredkę z Essence w kolorze zero trzy Light Brown. Ona ma tutaj jeszcze właśnie taki grzebyk do rozczesania na koniec brwi w takim właśnie kolorze jasno-brązowym. Jest dosyć twarda, ale kredka do brwi musi taka być. Tak naprawdę dwa ruchy i brwi są zaznaczone i twarz zupełnie inaczej wygląda. Serdecznie, serdecznie Wam ją polecam. Jeśli chodzi dalej o kolorówkę, moim takim ulubieńcem no, tych ostatnich miesięcy jest róż z Mio. On chyba mnie kosztował pięć złotych czy jakoś tak, w numerze zero jeden Peach i jest to matowy właśnie róż w takim właśnie odcieniu delikatnej brzoskwini. Super, super napigmentowany, ale nie można nim zrobić sobie krzywdy. Bardzo fajnie odświeża look, nawet nie jesteście w stanie go tutaj zobaczyć w tym świetle, ale na policzkach bardzo, bardzo fajnie wygl- wygląda i ogólnie kosmetyki Mio, mam ich kilka właśnie w swojej kosmetyczce i jestem z nich naprawdę bardzo zadowolona, a jak wiecie, są to kosmetyki bardzo tanie. Następnym ulubieńcem powróciłam do stosowania takiego regularnego białej kredki na linię wodną w makijażu dziennym i ja w swojej kolekcji już od jakiegoś czasu mam kredkę z Basic, tą właśnie białą. Nie wiem, powiedzcie mi, czy w Schleckerach są jeszcze dostępne właśnie te kredki, bo naprawdę ta ogólnie biała kredka jest super tania i bardzo mocno widoczna właśnie na linii wodnej w numerze zero osiem, ale właśnie już dawno nie widziałam, nie byłam w Schleckerze i nie wiem, jak to się ma właśnie z kosmetykami Basic. Dajcie znać w komentarzach, bo e, z chęcią bym sobie zrobiła backup właśnie tej kredki. E, dalej, jeśli chodzi o oczy, to bardzo, bardzo fajnym eyelinerem jest z eyeliner z Yoko w tej wersji właśnie lekko złotej. Jest to Deep Liner wodoodporny czarny z takim stożkowym lateksowym aplikatorem, pięć mililitrów w opakowaniu. I tutaj on ma faktycznie taki Taki stożkowaty, gumowy aplikator, którym można naprawdę zrobić sobie fajną kreskę. I jest to eyeliner naprawdę super wodoodporny. Jeśli inne eyelinery odbijają Wam się na górnej powiece, czy się osypują lub nie lubią się jakoś bardzo mocno trzymać na oczach, to ten liner na pewno się u Was sprawdzi. Jestem z niego naprawdę zadowolona i kiedy naprawdę nie mam jakoś dużo czasu, żeby zrobić sobie make-up, nakładam sobie palcem jakiś jasny cień na powiekę i robię kreskę właśnie tym linerem i mam pewność, że makijaż przetrwa mi praktycznie cały dzień. I na sam koniec maskara, maskara, która naprawdę działa cuda na moich rzęsach i jest to maskara Colossal Volume Express seria Cat Eyes. Jest to bardzo dobrze Wam znana właśnie maskara z takim właśnie, z taką wygiętą szczoteczką, z małą w sumie ilością włosków. Ta maskara na samym początku jest dosyć wodnista, ale kiedy ją otworzycie i ona sobie chwileczkę poleży właśnie w kosmetykach i później do Was, do niej powrócicie, będziecie z niej naprawdę bardzo, bardzo zadowolone. Ja mam ogólnie rzęsy bardzo krótkie i niezbyt gęste, a ta maskara właśnie super je podgrubia, delikatnie wydłuża i unosi. Nie osypuje się, ja ją dorwałam za dziewiętnaście złotych kiedyś tam, kiedyś tam w naturze i myślę, że jeśli będzie na, na takiej atrakcyjnej promocji, to skuszę się właśnie na nią, bo bardzo, bardzo mi się podoba. I to by było na tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o ulubieńców ostatnich miesięcy. Dziękuję Wam serdecznie za poświęcony czas na obejrzenie tego filmu. Dajcie znać, jaki film byście chcieli, chcieli obejrzeć właśnie na moim kanale. Może uda mi się w wolnym czasie coś dla Was nakręcić takiego, co, co, co byście z chęcią obejrzeli. Dzięki Wam serdecznie jeszcze raz za uwagę i do zobaczenia w moich kolejnych produkcjach. Trzymajcie się, pa pa!